Witam wszystkich. Dzisiaj przedstawiam leczo z kiełbasą w puszeczce. Danie pochodzi z wojskowej polskiej racji żywnościowej typu SRG, czyli całodobowej. No oczywiście to leczo nie po węgiersku, raczej taki powiedziałbym bardziej po polsku. Tutaj mamy też taki rozszerzony tytuł: plastry kiełbasy w sosie pomidorowym z warzywami i pieczarkami. I taki tytuł, nazwa tego dania bardziej do mnie przemawia niż takie leczo z kiełbasą, bo leczo zazwyczaj mi się kojarzy z leczem węgierskim, a nie z takim czymś podobnym do lecza. No ale oczywiście wariantów lecza różnego rodzaju, typowo polskiego jest kilkanaście. W zasadzie co producent to sobie coś tam dokłada albo zmienia, niekoniecznie trzyma się takiego powiedzmy lecza węgierskiego. Mamy tutaj porcję 300 gramów, kaloryczność tego to 417 kilokalorii. No nie jest może to jeszcze tak źle, chociaż mogłoby być nieco więcej. Jakby tu była porcja 400 gramowa, to by było akurat w porządku, no ale tak to jest. Producentem tego jest firma Rolnik, Arpol jedynie dystrybutor. No i co my dokładnie mamy tu w składzie? Kiełbasa wieprzowa 50%, w której mamy m.in. wzmacniacz smaku, stabilizator, substancja konserwująca. Dodatkowo jest cukinia, papryka czerwona, fasola szparagowa, zielona, pieczarki, koncentrat pomidorowy, woda, mąka pszenna, przyprawy, sól, wzmacniacz smaku, cukier, warzywa suszone, seler, skrobia ziemniaczana, ekstrakt drożdżowy, laktoza z mleka, olej roślinny rzepakowy oraz barwnik. No nie zawsze jest idealny taki skład, nie zawsze też podają, co wchodzi w skład samej kiełbasy, za wyjątkiem oczywiście mięsa. No tutaj ten skład jest idealnie podany, dokładny, no i niestety nie za bardzo mi się on podoba. W tego rodzaju daniach od rolnika zazwyczaj jest taka sama kiełbasa stosowana, ale w innych daniach nie ma opisanego takiego rozszerzonego, tak jak tutaj. Jest tylko, że kiełbasa wieprzowa. Ale co ona dokładnie już zawiera, to nie za bardzo wiadomo. No w tym wypadku akurat jest dokładnie podane. Chociaż wiem, że ta kiełbasa, która mam nadzieję jest tutaj też bardzo jest dobra, no to niestety co ona zawiera, to już troszeczkę gorzej wypada. Jak już to wiem, wolałbym tego nie wiedzieć, no ale tak to jest.
Nie zawsze mamy idealne składy, tak jakbyśmy tego chcieli. Tak to wygląda w puszeczce. Prawie że samo wychodzi. Troszeczkę trzeba pomóc. A tym bardziej, że widzę, że tu jest troszeczkę też tłuszczyku przyklejonego do puszki. A tłuszczyk to ważna rzecz, chociaż nie najważniejsza. No już widzę, że jednak kiełbasa jest taka sama jak w innych daniach z wyglądu, ale zobaczymy jak ze smaku. Tak to się prezentuje. Jak widać, sporo kiełbasy w leczo. Chociaż raczej w leczo powinno być to dodatkiem, a nie raczej główną jego częścią. No ale takie to jest leczo po polsku, jak mówiłem. Kilkanaście minut podgrzewania i będziemy sprawdzać, jak to smakuje. Tak się prezentuje podgrzane danie. Ja tutaj zamiast tej fasolki zielonej wolałbym, żeby było więcej papryki. Bardziej przypominałoby to leczo, nawet w sumie i kosztem zmniejszenia ilości kiełbasy, bo kiełbasy tutaj rzeczywiście jest bardzo dużo. W zasadzie tak jak porównując bigos, tam też mamy sporą ilość kiełbasy, a mniej tego bigosu samego, czyli kapusty. Tak samo tu w leczo niby, pomimo że powinno być więcej papryki, mamy więcej kiełbasy. No ale próbujemy, czy to jest taka sama kiełbasa jak w innych daniach, czy może zmieniona. No jednak ta sama. Bardzo dobra, lekko chrupiąca skórka. Czuć, że mamy tutaj mięso, a nie jakieś dziwne coś miękkiego z jakimiś wypełniaczami, jak to czasami bywa w niektórych innych daniach. Tutaj rzeczywiście kiełbasa jest, powiedziałbym, bardzo dobra. No chociaż wiem, co ona zawiera, wolałbym tego nie wiedzieć.
Ale pod względem smakowym jest to bardzo dobre. Sosik z warzywami. Dosyć wyraźny smak. Jest trochę takie tłustawe. Bardzo fajnie to smakuje, chociaż troszeczkę wymaga doprawienia. Soli raczej nie trzeba, ale pieprz by się przydał. Trzeba szybko to zjadać. -2 i się troszeczkę rozgrzać. Dobrze przynajmniej, że nie ma wiatru. To niby jest -2, ale jednak w miarę jeszcze jest ok. A taki ciepły posiłek będzie w porządku. Nie wiem, kto wymyślił takie danie z tą fasolą szparagową. Pomimo, że jest dobra, nie mówię, że nie lubię takiej, ale według mnie w takim daniu raczej nie pasuje. Raczej wolałbym większą ilość papryki, nawet taką kolorową paprykę, nie tylko czerwoną. No ale jest to smaczne. Po doprawieniu jeszcze lepsze. Kiełbaska. Bardzo świetna. Całe danie według mnie jest bardzo smaczne. Pomimo, że zawiera konserwanty. Ale pod względem smakowym jest to w porządku. Bardzo dobry sosik, bardzo dobra kiełbasa, dobre warzywa, no chociaż trochę mało papryki, jak na leczo. Ale nie jest jeszcze takie to złe. Zjeść jak najbardziej się da. Ja jak najbardziej polecam takie danie, o ile ktoś chce sobie takie coś kupić i samemu posmakować. Może ostatnio troszeczkę trudno tego typu dania dostać, ale od czasu do czasu gdzieś się tam pojawiają. Dodatkowe informacje na ten temat będą dostępne pod spodem w opisie. Jeśli zależy Ci na tym, aby było więcej filmów, to koniecznie zostaw komentarz pod filmem. Daj łapkę w górę, jeśli film się spodobał. Zasubskrybuj ten kanał, jeśli jeszcze tego nie robisz. Kliknij w dzwoneczek, aby nie ominął Cię żaden film. No i do następnego filmu.